Pomiędzy chrześcijanami toczy się dyskusja o tym, czy Kościół powinien być wielki, czy powinien być mały. Część obstaje przy tym, że tylko małe, tak zwane domowe kościoły, wspólnoty kilkunastoosobowe mają szansę po pierwsze przetrwać w zderzeniu z prześladowaniami, a po drugie tylko one dają odpowiednią troskę wszystkim, wszystkim członkom kościoła. Z kolei zwolennicy wielkich kościołów, wielkich liczb mówią, że wielkie przedsięwzięcia można zrealizować, mając wielkie zaplecze, że dopiero w wielkim organizmie jest wielość przeróżnych talentów, funkcji i dopiero tam może każdy znaleźć swoje miejsce. Tam też może być zapewniona odpowiednia opieka duszpasterska i nauczanie na wysokim poziomie. Jak rozstrzygnąć ten dylemat? Moim zdaniem jest prosta odpowiedź i znajdujemy je, ją na początku Dziejów Apostolskich. Drugi rozdział Dziejów Apostolskich, werset czterdziesty szósty. Codziennie też jednomyślnie uczęszczali do świątyni, a łamiąc chleb po domach, przyjmowali pokarm z weselem i w prostocie serca. Otóż chrześcijanie pierwszego wieku, tuż po zesłaniu Ducha Świętego, spotyk- spotykali się w świątyni, gdzie mogło się wiele tysięcy ludzi pomieścić, czyli mega kościół, mówiąc już językiem tych wielkich kościołów amerykańskich, nie projektu Mega Kościół Ewangelizacji Polski, jaki realizujemy, ale jednocześnie w tych samych dniach wręcz spotykali się po domach na uczty miłości, na łamanie chleba. Czyli Kościół powinien jednocześnie mieć dużą siłę i właśnie te wielkie możliwości, ale jednocześnie troskę na poziomie rodziny, na poziomie bardzo dobrze znających się przyjaciół. Jedno drugiego nie wyklucza. Wzór apostolski jest połączenia tych dwóch koncepcji, więc nie stawiajmy ich naprzeciwko siebie. Gdy dziś myślimy niepodległość, no to zwykle myślimy o walce, o wojsku, o polityce, o geopolityce, o jakichś sąsiadach, sojuszach, niekiedy o sile ekonomicznej. Ale jeszcze sto lat temu, właśnie wtedy, kiedy tę niepodległość odzyskiwano, prawie nikt nie miał wątpliwości, że jest całkowicie inny czynnik, od którego to zależy.
Spójrzcie na rotę. Nie rzucim ziemi i tak dalej. Co? Tak nam dopomóż Bóg. A potem Duch będzie nam hetmanił, czyli Duch Święty będzie nami dowodził. Tamci ludzie mieli jasną świadomość, że to Bóg jest Panem historii. Jeśli Polska ma niepodległość odzyskać, to dzięki Bogu. Dzięki Bogu, podkreślam. I zobaczcie, że to właśnie znajdujemy w Biblii. Wszystko to, co w rocie śpiewamy, znajdujemy w tym wersecie dwudziestym szóstym siedemnastego rozdziału Dziejów Apostolskich. Z jednego pnia wywiódł też Bóg wszystkie narody ziemi, wszystkie narody ludzkie, czyli też Polaków, aby zamieszkiwały na całym obszarze ziemi, ustanowiwszy dla nich wyznaczone okresy czasu i granice ich zamieszkania. I zaraz potem jest najważniejsze. No po co Bóg narodom dał granice i czas? Żeby szukały Boga. Czy go czasem nie znajdą, bo jest blisko. Dosłownie Jezus stoi u drzwi i kołacze do każdego z nas. Spójrzcie dzisiaj, proszę, na historię Polski pod kątem tego, jak nasz naród zbliżał lub oddalał się od prawdziwego Boga w Biblii. A zobaczycie ten prawdziwy, najważniejszy czynnik niepodległości każdego narodu.
Znowu widzę przygnębioną twarz, znowu widzę zasmucone oczy, zagubiony wśród codziennych spraw, z tysiącem problemów znowu walkę toczysz. Uśmiechnij się, gdyż Ojciec patrzy z nieba i wie, wie czego ci potrzeba i chce, byś ty zaufał sercem mu. Już nie martw się, On z tobą jest na zawsze i kocha cię, i winy ci przebaczył, nie lękaj się. Cóż ci może się stać, gdy Boga za Ojca masz? Czegoś chciałeś ze wszystkich sił, tyle planów powiązałeś z tym, aż tu nagle mówisz straszny pech, wszystko inaczej potoczyło się.
Uśmiechnij się, gdyż Ojciec patrzy z nieba i wie, wie czego ci potrzeba i chce, byś ty zaufał sercem mu. Już nie martw się, On z tobą jest na zawsze i kocha cię, i winy ci przebaczył, nie lękaj się. Cóż ci może się stać, gdy Boga za Ojca masz? Tyle pragniesz, tak byś wiele chciał, gonisz szczęście, co ci wciąż ucieka, krzyż codzienny chciałbyś rzucić sam. Złościsz się, a Bóg na ciebie czeka. Uśmiechnij się, gdyż Ojciec patrzy z nieba i wie, wie czego ci potrzeba i chce, byś ty zaufał sercem mu. Już nie martw się, On z tobą jest na zawsze i kocha cię, i winy ci przebaczył, nie lękaj się. Cóż ci może się stać, gdy Boga za Ojca masz?
Przy okazji Święta Niepodległości nastąpiły dwa bardzo, być może dające nadzieję, znaki na ozdrowienie polskiej katolickiej części sceny politycznej. Oto pamiętacie Państwo, jak kilka lat temu narodowcy szli z takim wielkim obrazem maryjnym i twierdzili, że pod tym znakiem zwyciężymy. No, ja wtedy jasno powiedziałem, że pod tym znakiem to możemy mieć najwyżej kontynuację klęsk dziejowych sprzed ostatnich, powiedzmy, trzystu czy trochę więcej lat, a jeśli chcemy zwyciężyć, to pod znakiem Jezusa Chrystusa, a dokładnie nie pod jakimś znakiem, tylko przez wiarę osobistą w Jezusa Chrystusa i upowszechnianie Ewangelii o darmowym zbawieniu w narodzie polskim. I oto narodowcy tym razem już nie wyszli z portretem Maryi, że w tym znaku będziemy zwyciężać, tylko mówią, że pod krzyżem, czy z tym znakiem krzyża będziemy zwyciężać. Oczywiście, no, jeszcze nie doszli do pełnego poznania prawdy biblijnej, ale przyznacie Państwo, że zrobili duży krok naprzód. Ale Jarosław Kaczyński zrobił jeszcze większy. Oto niedawno twierdził, że poza Kościołem katolickim nie ma niczego, tak jak dawny kandydat na prezydenta Białegostoku, tylko sam nihilizm i wszelaka różna zgnilizna. A oto wczoraj przemówił innym językiem.
I mówi, że Polska już nie ma za zadanie tam bronić cywilizacji katolickiej, tylko mówi, czy Kościoła katolickiego, jak wcześniej ku zadowoleniu niektórych biskupów gadał, tylko mówi, że Polska ma bronić cywilizacji chrześcijańskiej. Dobra zmiana. Miejmy nadzieję, że rzeczywiście przemyślana. Wczoraj mówiłem o tym, że Jarosław Kaczyński zmienił narrację z tego, że Polska ma być katolicka i że tylko katolicyzmowi zawdzięczamy nasze dobre istnienie, że po kato- poza katolicyzmem jest tylko nihilizm, czyli jakaś nicość i zło. Na już święcie niepodległości powiedział, że Polska ma taką misję, żeby ratować cywilizację chrześcijańską. To nawet mało zorientowany obserwator sceny politycznej, no to już tak troszkę wie, że chrześcijaństwo to jest trochę szersze pojęcie niż katolicyzm. Niektórzy na przykład Polacy nawet wiedzą, że jest na przykład Kościół prawosławny, który się też zalicza do tego kulturowego, głównego nurtu chrześcijaństwa, że są jacyś protestanci, ale to już niewielu wie. Oczywiście troszkę sobie kpie, no ale nie za bardzo. Dlaczego to jest takie ważne? Ktoś powie, a co ma za znaczenie, czy Kaczyński mówi katolicyzm, chrześcijaństwo, w ogóle czy on tam w coś wierzy, czy nie wierzy? Proszę Państwa, to, co deklaruje człowiek, który ma decydującą władzę w, w tym, jak się obsadza na przykład prokuratorów, jak się obsadza komendantów policji, jak się obsadza urzędników w urzędach skarbowych i tak dalej, i tak dalej. Pośrednio może mieć nawet wpływ na nauczycieli, choć w Polsce akurat oni są w tych władzach samorządowych, podlegają pod władze samorządowe, ale już na przykład na wyższe uczelnie ma bezpośredni wpływ. Jeśli powie, naszą drogą jest katolicyzm, a reszta nihilizm, to teraz jaki wpływ ma to na przykład na prokuratora, na pracownika wyższej uczelni i tak dalej, i tak dalej. To ma wpływ na nasze codzienne życie. To ty, ja, nasze dzieci będą musiały radzić sobie z tym, co powiedział naczelnik państwa. To nie ma inaczej. Co jest wolą Bożą, jeśli chodzi o byt polityczny chrześcijan, uczniów Jezusa w państwie?
Rzadko stawia się to pytanie, ale Bóg daje jasną odpowiedź. Pierwszy list do Tymoteusza, rozdział drugi. Apostoł Paweł wzywa, żeby się modlić za królów i za wszystkich przełożonych, abyśmy, i tu mówi o biblijnych chrześcijanach, abyśmy ciche i spokojne życie wiedli we wszelkiej pobożności i uczciwości. Jest to rzecz dobra i miła przed Bogiem, Zbawicielem naszym. Czyli Bóg zamierzył dla chrześcijan takie państwo, takie władze, która nie będzie ich się czepiała, która pozwoli im spokojnie żyć i która będzie ich chronić, bo przypominam, że podstawowym zadaniem władzy państwowej jest dać innym obywatelom ochronę. No stąd jest właśnie policja i wojsko. I teraz nałóżmy na to to, co deklaruje naczelnik państwa i partia rządząca Prawa, Prawo i Sprawiedliwość, że tylko katolicyzm jest fundamentem ideowym Polski, a poza nim jest nihilizm. Jak urzędnik państwowy, jak policjant, prokurator, sędzia będzie w takim państwie traktował e, przedstawicieli innych e, wyznań, jak będzie traktował na przykład protestantów, którzy protestują przeciwko nadużyciom Kościoła katolickiego. No i oczywista jest odpowiedź, że we wszystkich urzędach będzie dyskryminacja. Będziemy osobami drugiej, trzeciej albo i czwartej kategorii. Widać to w wyrokach sądowych. Bardzo często, jeśli chrześcijanin się prawuje o dzieci, od razu sędzia da stronie katolickiej dzieci, bo to sekta. Widać to w urzędach, w szkołach, przy wynajmowaniu sali i tak dalej, i tak dalej. Inaczej mówiąc, dopóki chrześcijanie nie zagwarantują sobie władzy, która będzie bezstronna religijnie, dopóty będziemy obywatelami trzeciej kategorii w R P.
Panie, Twój tron wznosi się nad wszystkie ziemie świata. Jesteś najwyższy, Panie mój, Królu mój. Panie, Twój tron wznosi się nad wszystkie ziemie świata. Jesteś najwyższy, Panie mój, Królu mój. Wywyższamy Cię, wywyższamy Cię, wywyższamy Cię, Boże nasz.
Wywyższamy Cię, wywyższamy Cię, wywyższamy Cię, Boże nasz. Panie, Twój tron wznosi się nad wszystkie ziemie świata. Jesteś najwyższy, Panie mój, Królu mój. Panie, Twój tron wznosi się nad wszystkie ziemie świata. Jesteś najwyższy, Panie mój, Królu mój. Wywyższamy Cię, wywyższamy Cię, wywyższamy Cię, Boże nasz. Wywyższamy Cię, wywyższamy Cię, wywyższamy Cię, Boże nasz.
W jaki sposób, siedząc w domu z własnego wyboru, czy niekiedy przykuty do łóżka, możesz wziąć udział w niezwykłych, niebezpiecznych wydarzeniach. Możesz mieć nie tylko udział jakiś taki, jakby to powiedzieć, że na przykład wysłałeś pieniądze, no i ktoś tam za to coś robi, ale możesz mieć bezpośredni współudział. Na to pytanie daje odpowiedź apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian, pierwszy rozdział. Najpierw opowiada o wielkich rzeczach, które on robi. O Bogu, który z tak wielkiego niebezpieczeństwa śmierci nas wyrwał i wyrwie. W nim też nadzieję pokładamy, że i nadal wyrywać będzie. I tu werset, na który chciałem zwrócić twoją uwagę. Przy waszym także współdziałaniu przez modlitwę za nas. Zobaczcie, apostoł Paweł, największy misjonarz całego chrześcijaństwa, największy misjonarz wszechświata, dokonujący wielkich rzeczy, w wielkich niebezpieczeństwach, mówi do tych chrześcijan, którzy się za niego modlili: wy macie w tym wszystkim współudział. Jesteście współuczestnikami największych, najniebezpieczniejszych wydarzeń w dziejach świata, czyli niesienia Jezusa Chrystusa i wiedzy o darmowym zbawieniu tym, którzy jeszcze nie słyszeli.
Gdy cierpisz, gdy przechodzisz przez jakieś próby, oczywiście zawsze zadajesz sobie pytanie, dlaczego. Podam ci jedną z odpowiedzi. To nie jest pełna odpowiedź, ale warto o niej pamiętać. Oto apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian wysławia Boga i zaraz potem mówi o cierpieniu. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec miłosierdzia i Bóg, uwaga, i Bóg wszelkiej pociechy, który pociesza nas we wszelkim utrapieniu naszym. No dobra, Bóg nas pociesza, gdy cierpimy. Ale to zdanie tu się nie kończy. Pokazany jest cel. Abyśmy tych, którzy są w jakimkolwiek utrapieniu, pocieszać mogli taką pociechą, jaką nas samych Bóg pociesza. Gdy cierpisz, doświadczysz Bożej pomocy. A potem będziesz mógł umacniać tych, którzy teraz cierpią. Bóg pocieszył ciebie, a ty możesz stać się narzędziem Bożego pocieszenia dla swojego brata lub siostry w Chrystusie. Wtedy lżej cierpieć.
Postanowiłem pójść za Jezusem. Postanowiłem pójść za Jezusem. Postanowiłem pójść za Jezusem. Nie patrząc w tył, nie patrząc w tył. Krzyż mam przed sobą, a świat jest za mną. Krzyż mam przed sobą, a świat jest za mną. Krzyż mam przed sobą, a świat jest za mną. Nie patrząc w tył, nie patrząc w tył. Choć sam zostanę, to pójdę dalej. Choć sam zostanę, to pójdę dalej. Choć sam zostanę, to pójdę dalej. Nie patrząc w tył, nie patrząc w tył. Postanowiłem pójść za Jezusem. Postanowiłem pójść za Jezusem. Postanowiłem pójść za Jezusem. Nie patrząc w tył, nie patrząc w tył.